Nikt nie musi wiedzieć, że kupiłam takie rzeczy i taki stojaczek i w ogóle. Kitek chyba nie będzie zły.
Co ty za głupoty kupiłaś?
Głupoty?
To jest labubu, który jeździ na lafufu i siedzi na nim. No przecież...
Kitek, co ty masz za sobą?
Nic.
Kitek, coś tam coś wystaje.
Nic nie mam, nic nie kupiłem.
Tak? Wciągnij brzuch, wciągnij brzuch.
Znalazłem.
Ale bokiem!
<laughs> Bardziej się nie da!
Nie mów mi proszę, że to jest to, co ja myślę! Czy to jest Zimomo?
To nie jest to, co ty myślisz, to są kartony. Puste kartony na śmietnik.
Ale ładne są, zostaw je na pamiątkę.
Nie, ja je już wyrzucę, bo to w drugą akurat szedłem.
Ale jakieś takie ciężkie są. Hej! Kitek, kartony tyle nie ważą.
Pamiętasz nasze oszczędności na wakacje?
Tak, na Hongkong, tak, Disneyland.
No tak, to nie lecimy do Hongkongu.
No żartujesz! Kitek, ile to kosztowało?
Nie lecimy do Hongkongu.
No nie, nasza pensja tu... No dobrze, możesz mi pokazać coś w środku?
Wiesz, że cię prawie nie widać za tego. No weź wstań.
Ej, to jest gigantyczne. To są dwa Zimomo. Znaczy jeden to jest Zimomo, a druga to jest Angel in Cloud. To są największe labubu, jakie istnieją.
58 centymetrów!
One wszędzie w Popmarcie były tylko na wystawie. Do podziwiania za szkłem.
No to też są do podziwiania, proszę ich nie dotykać.
Pipi w ogóle...
Co to takiego? O, nowi koledzy. Halo, ja się chcę przywitać.
Mam nadzieję, że nie obsikać. Biedna wyderka. Nie przedłużamy, zaczynamy!
Na moich celach na ten rok, który wpisałam w moim nowym kreatywnym dzienniku, który macie na sklepie muffinki.pl, nie było czegoś takiego jak kupienie dwóch wielkich Zimomo.
Wiem, ale wykreślam Hongkong. No przestań!
Dostaliśmy nawet kolekcjonerską torbę z Zimomo.
Zimomo original!
O mój Boże. Zimomo w odróżnieniu do jakichkolwiek labubu ma ogon. Labubu nie mają tego ogona. On ma taki, wiecie, taki bardziej smoczy.
To jest dinozaur.
I jestem ciekawa, czy ten Angel in Cloud też jest, no bo ja nie jestem pewna, czy to też jest Zimomo. I czy on ma ogon?
Piszę na dole Zimomo Series. Tutaj jest.
Tak?
Tutaj jest The Monster Zimomo Series.
Ojeju, ale to będzie piękne. Ej, który najpierw otworzyć? Ten wygląda, jakby już troszeczkę rozłupał ten kamień. Natomiast ten wygląda tak elegancko. W ogóle widziałam, że ludzie nawet tutaj kupują takie specjalne ozdoby na karton, żeby to położyć.
No nie no, kartony są bardzo, bardzo ładne.
Ładne.
Duże. Idą do mnie na wystawkę.
Ej, w miarę lekki. Myślałam, że jest cięższy. Może jest pusty. Może nożem. Wiem, nożem.
To nie, to się z boku otwiera. Ej, tu się z boku to otwiera.
Gdzie?
Co ty w ogóle mówisz?
<laughs> Serio?
Tak.
Ups, przypał.
Nie, tutaj masz, patrz, tu musisz gdzieś, nie, z tej strony. No, wiesz co, dobrze, że ja tutaj jestem i ja to nagrywam, wiesz?
Ups.
Szkoda pudełeczka. A powodzonka.
Zaciekło się, no poczekaj.
Ej, no nie zepsuj.
Czekaj. Wow, wow, to było groźne. Stawiamy.
Dum dum.
Dam, dam.
Dum dum. Dum dum.
O, a tu prezencik.
Co?
Cukiereczki dostaliśmy jeszcze.
Haribo! <laughs> Ej, tego się nie spodziewałam.
Nie.
Uuu, jeszcze takie cuksy. Lubię cuksy.
Mięciutki on jest. I jaki ma nosek srebrny.
Jaki on jest duży.
Ale on jest ładny, fajny w dotyku. O mateczko!
Dobra.
Patrz, on ma tutaj taką fakturę na tych uszach.
Co jest?
No.
Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy podoba wam się właśnie taki ten nasz Zimomo, labubu.
Angel in Cloud.
Chcę ci przeciąć futerka.
Muffinka i nożyczki, może lepiej nie?
Czekaj, no trzeba go.
Może to odłóż te nożyczki, może ja to zrobię, co? Zamiana?
Nie, dam radę.
Proszę, zamiana, nie zepsuj. A to nie możesz tego wyciągnąć z tyłu tego odciąć?
Serio się da?
Naprawdę? Co ty lalek nie odpakowywałaś nigdy?
Aha. Ja zawsze takie jak byłam młodsza.
Taśma klejąca, najgorszy wróg dobrej zabawy.
Jeśli uważacie, że on jest bajeczny, zostawcie mu kciuka do góry, albo jej w sumie, no bo to jest...
I on ma większą głowę niż ty. No naprawdę, ta głowa jest ogromna.
Dobra, wyjęte pierwsze, ale widzę, że tu są chyba jeszcze jakieś zabezpieczenia.
Ale chociaż tą folię będę mogła zdjąć? Nie, jednak nie.
Czekaj, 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 najważniejsze.
On ma skrzydła, on ma skrzydła.
Rusza. Co? A no tak, no miał ten Angel. Ale patrz, oczami rusza.
Jak one dobrze chodzą. Słuchajcie, przekonajmy się o jego skrzydła.
Jak ładnie.
I on ma ten ogon jak Zimomo.
Jak T-Rex tak trochę szczerze.
Ej, ładne.
Tyranozaur?
Tak, tak, to prawda, ale powiem wam, że to jest wszystko na takim drucie.
Żeby to ułożyć elegancko, no.
Można je ustawić. To, jakie ładne, to jest plastikowe.
Fajne.
Bardzo ładne, to ci ukształtuje. I czy ty stoisz?
Nie, no na pewno stoi, bo na wystawkach stały.
Ten ogon go przecież asekuruje. To odkładamy.
Proszę nie zepsuć mi kartonu.
Przepraszam.
No.
No powiem tak, nie wiem, czy on się tu wciśnie do naszej torby.
Raczej się nie wciśnie.
To jest nasza torba z naszego sklepiku, Pipi, nowiutka, więc zapraszam Was cieplutko. Jeszcze mamy drugą, elegancką muffinę.
Porównajmy go do Labubu.
To jest tak, tyci.
Labubu.
Pokaż średniego. Mini labubu, którego używacie jako breloczek.
Tak.
Średni labubu, którego używacie jako, nie wiem, jako przytulankę.
Przytulanka.
I jumbo labubu, którego używacie jako... Nie mam zielonego pojęcia.
Stojak na czapki.
Tak, stojak na czapki, zdecydowanie. Ty kupiłaś mu ubranka.
Nie, ale teraz to trochę waży.
Nie, ponieważ to jest mój challenge, że mam się nauczyć szyć. I jak razem z widzami na odcinku się nauczy szyć, to uszyjemy mu na tym odcinku ubrankę. Co ty na to?
Ludzie tak ładnie w ogóle personalizują właśnie, ja na przykład zmieniają futerko albo barwią te futerka, ale ja się nie będę w to bawić, bo by mi wyszła porażka.
Fajny.
Mam tutaj weryfikację, którą możemy sobie zrobić na Popmarcie.
Odkładamy. Ja bym mu uszyła jakiś tutaj elegancko, na przykład jakąś tak...
Jaki brzusio.
No, jakie słodkie, Boże, jakbym głaskała Pipi, naprawdę.
Pipi też ma tak, że ma białe na początku, a później ma ciemne.
<laughs> To Scotta zrobili 100%.
Dosłownie.
Nie ma breloczka, jak mam go przywiesić przy torebce?
O mocne, wiesz, tutaj jest jeszcze jeden, wiesz?
Czekaj, mam dla ciebie kwiatuszka. Ej, ej.
No w stanie to trzymać chyba.
No wiem. Ej, poczekajcie. O Boże, ale mam pomysł. On będzie miał dziecko. Zaraz wam pokażę. Mam wózeczek.
Co to jest?
Wózeczek, co prawda trochę ucierpiał przy transporcie i się połamał.
I właśnie przez takie rzeczy nie jedziemy do Hongkongu.
Przez takie, a nie takie.
Tak, przez takie... Nie, przez ten wózeczek, zdecydowanie.
No niestety właśnie transport go troszeczkę...
Dobił, że tak powiem. No niestety nic się nie da z tym zrobić. Mało tego, mamy do niego podusie. No bo mówię, ten wózeczek dla mnie jest za mały, żebym ja się opiekowała na przykład labubu. Ale on, patrz, tak. I wtedy weźmiemy...
To jest taka wkładka, jak się zesikasz.
Poczekaj, idę po pampersa labubu. Kitek, weź się, nie wygłupiaj, nie niszcz mu oczku. Weźmiemy tego pampersowego, patrz jaki on słodki.
Pora na niego.
I umieścimy go tu.
To jest mama, a tu jest tata.
Patrz, elegancko. To my jeszcze mamy?
No co mamy? Muffinka mojego, bo ten jest twój przecież, tam jest mój.
A, kojarzycie tą nową jedzeniową serię Labubu? Tą taką z krewetką. Słuchajcie, no nie da się jej oczywiście dostać, już wszędzie jest wysprzedana, ale ja i tak będę miała tą krewetkę, tak, dokładnie.
Czy to jest ubranie?
To jest ubranie krewetki. Ma rację bytu, nie mam pojęcia, ale ja chcę mieć krewetkowego, jasne.
Co ty robisz?
Przestań, to ma rację bytu.
Nie ma racji bytu, co ty wymyśliłaś?
Jasne, że ma. Tu elegancko łapka, tu elegancko druga łapka.
Please, no!
O, Boże, jak syrenka krewetkowa. Jest nawet miejsce na breloczek przewidzieli, no. Jeszcze na uszy. No. No i co, kto mi podskoczy?
Pokaż.
Już mam krewetkowego labu.
To wygląda jak jakaś kukurydza czy coś.
Myślisz?
Tak, zdecydowanie.
Jak syrena kukurydziana.
Tak, zdecydowanie, no.
Jaki słodki. Mam jeszcze jedno ubranko.
Czy to jest przebranie za dinozaura?
Tak.
Naprawdę.
To jest przebranie za Zimomo. Zaufaj procesowi tworzenia.
Pipi wczoraj siedziała cały czas przy tych kartonach. Pipi. I sprawdzała, co jest w środku. Tylko nie mogła się tam dostać, więc obraziła się. Ej, halo, puperito.
Ona czeka na tego drugiego.
Mówisz?
Tak.
Jestem ciekawy, jak zareaguje na nie. Czy ustawi ich jako tryb wroga, czy raczej jako przyjaciele? Bo wyderka była wrogiem i została obsiusiana.
Uff. Duży Zimomo i mały Zimomo. On też ma teraz ogonek. Zastanawiam się, czy ja to dobrze włożyłam.
Tak, wiesz co, może lepiej zobaczymy, czy on jest w środku.
Boże, ja to źle włożyłam. To miało być góra, to miało być na rączki.
Co?
To jest na rączki. Nieważne, mamy dwa.
Ma ogon, jest dobrze, tak?
Ej, to jest super, macie jednego labubu i tak naprawdę możecie go przebrać i wygląda już w ogóle inaczej. Oczywiście więcej ubranek pokazuję wam na tym filmiku, więc zapraszam was tam cieplutko, a my przechodzimy do większego i zobaczymy, który jest lepszy.
Do mojego Zimomo, bo ten jest twój.
Dobra, jednak jest ciężki.
No i tego odpakowujesz w ten sam sposób.
A, on od drugiej strony, nie zauważyłeś?
Tak, dokładnie.
Ej, znowu cuksy! O ja, normalnie...
Wow, jakie...
Wow! Ja nic nie zrobiłam. Ja nic nie zrobiłam, sam wyleciał.
Muffinka! Dobrze, że go złapałem.
Wow, on ma tutaj nawet The Monster. Przestań!
No on ma takie oczka eleganckie.
On też rusza oczy. Wow.
Tak.
On ma w ogóle inne futerko.
Ale uszka ma chyba takie same.
Tak, też ma takie uszka. Już taki bardziej...
Tu jest większy.
Jeśli mam wrażenie.
Nie, on wyżej ma stópcie.
Wow! Poczekaj, trzeba mu zdjąć tą folię. To jest taka obroża. Jeszcze z The Monsters napisem, widzisz? Tak słabo ją widać przez to futro. Ale jest bardzo dobrze zrobiony.
O.
Czy z tyłu ma skrzydła? Nie, on ma tylko ogon.
Nie, on ma tylko ogon, tak? Tutaj widać ten ogon na dole, no.
To ona ma skrzydła.
Wow, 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 wiesz co?
Nie staje. Ja uważam, że ona jest ładniejsza. Ona ma skrzydła.
Co ty mówisz? On jest ładniejszy zdecydowanie.
Ona jest ładniejsza.
Nie no, Zimomo ten jest ładniejszy.
Kitek, nie wygłupiaj się, moja jest ładniejsza i moja ma bobaska.
No na pewno nie, nie ma szans. No to że sobie, że super, że ma bobaska, ale Zimomo zdecydowanie.
To nie będzie jej ojciec, jeśli nie powiesz, że ona jest ładniejsza.
Widać, że ona jest tak piękna właśnie po tacie.
Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy wolicie białego, czy brązowego.
Brązowego zdecydowanie Zimomo, on jest ładniejszy.
Biały. Biały.
Ładniejszy jest!
Biały!
Ładniejszy!
Widzowie, nie poddajemy się bez walki. Wielkie starcie. Biały kontra brązowy. Koniecznie napiszcie w komentarzu, jeśli chcecie taki filmik, to oczywiście zostawcie tutaj 5000 łapek do góry. A my, słodziaki, widzimy się na tym labubowym odcinku. Buziaki, pa!